Jest radość, szczęście, bo lekko nie było. Pogoda mi się udała, bo uważam, że dla mnie pogoda się akurat sprzyjała, jeśli chodzi o taki chód. Chociaż wiadomo, no teraz jest ciężko zimno, zanim będziemy czekać na te dekoracje, jeszcze kontrola antydopingowa, także troszeczkę się wymarzniemy, ale na trasie myślę, że to dzisiaj pomogło. Z wyniku jestem zadowolony, no bo zawsze jak się robi rekord, no to nie można narzekać. No, chciałoby się więcej, na pewno były troszeczkę większe plany na ten rok, ale też tą końcówkę roku już biegam z urazem, także chciałem dobiegać ten maraton w zdrowiu przede wszystkim. Udało się przy okazji poprawić ten rekord życiowy, przede wszystkim wygrać, bo na końcówce to już najbardziej to mnie interesowało. No i mam nadzieję, że rekord uda się o wiele, wiele bardziej wyśrubować za rok. Początek mi się tylko ciężko biegło, a z kilometra na kilometr coraz łatwiej. No, myślę, że łezka wokół się będzie kręcić, bo wpisałem się do historii tutaj tego maratonu warszawskiego 42, także taki jubileuszowy, można powiedzieć, ten maraton, dystans maratonu. No i jestem szczęśliwy.